Siadam do komputra, co mnie tu czeka? Zabawa, hejty czy nowa przyjaźń? Ja wszystko tu widzę, to klasa światowa. Ja se tu patrzę, ona wzruszona, kiedyś miałem gorzej. Inne też wypadki, ale zawsze ktoś tu był, tu był. Mm. Lecę do Polish Car Driving, siadam i gram se na luziku, se tu pogram, jadę autobusem przez całą mapę, przez kubeł smaku, może to podwoję, ale wszystko jest mi na luzaku. To jest mi na luzaku. Czemu zawsze ja, co powiedz przez chwileczkę, czy nie muszę się bać, lub może ja chcę więcej, co? Może się nie nadam, czy ja tu mam zwidy, może ja dziś nie chcę, e sorry nie dzisiaj, ale jedno wiem, jedno wiem. Mm. Lecę do Polish Car Driving, siadam i gram se na luziku, se tu pogram, jadę autobusem przez całą mapę, przez kubeł smaku, może to podwoję, ale wszystko jest mi na luzaku. Siadam znów i oddycham, czy na serio krążenie serca, bałem się wyznać, ciągle te same walki, może tu o trofea, siadam, czuję poloneza, podbijałem sceny, ale teraz no co, no co? Może poradnik Minecraft może pomoże, a jeśli nie, to może se poskaczę, weź dotknij trawy, tak mi mówili. I lecę do Polish Car Driving, siadam i gram se na luziku, se tu pogram, jadę autobusem przez całą mapę, przez kubeł smaku, może to podwoję, ale wszystko jest mi na luzaku. Na luzaku, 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 luzaku.